Hej, witam Was w dzisiejszym odcinku, pierwszym odcinku, gdzie nauczymy się skakać na hulajnodze. Zwykły skok, a później skok przez przeszkody, więc do dzieła. Ważną rzeczą jest prawidłowe ustawienie się na hulajnodze. Czyli tak. Kurczę, no trochę nie widać. Czyli trzeba zrobić to tak. Noga przednia tak i noga tylnia tutaj. Nogi powinny być najlepiej w takiej pozycji. Najlepiej, jeśli potrafisz utrzymać równowagę, możesz y, już zaczynać w miejscu. Jeśli nie, to poćwicz nad równowagą. Ja tak w miarę potrafię. Ważne jest to, aby kolana były zgięte podczas wyskoku. Ojejciu, no teraz to mi nie wyszło. Spróbuję to zrobić wam w ruchu. Trzeba być dobrze skoncentrowanym nad tym, co się robi. Żeby było dobrze, to tak jak mówię, kolana zgięte i skupienie. I to jest pierwszy krok do sukcesu. Pokażę teraz wam to, jak zrobię to, jeśli jadę. Widzieliście? No, kolana podczas wyskoku były wysoko. Aha, jeszcze jedno. Nigdy nie róbcie podczas wyskoku czegoś takiego. Ta noga nie ma być na ziemi. Noga ma być na hulajnodze. To tylko wasz strach psychiczny. Jeśli się nauczyłeś już tego, to przejdźmy do skakania przez przeszkody, co może nie być takie łatwe. Zacznę od jakiejś prostej przeszkody, bo jeszcze nie jestem w tym taka dobra. No okej. Zacznę sobie od przeskoczenia czegoś takiego. Dość małego. Najpierw zrobię sobie kółko, żeby się rozpędzić. A i ten wiatr. Wiał mi normalnie telefon. Próba druga.
Oczywiście pamiętajcie się, żeby nigdy się nie poddawać. Zdemonstruję wam to teraz z innej perspektywy. Dobra, macie inną perspektywę. Mam nadzieję, że ci pomogłam.